Czy to jest pana służbowy zwykły plecak?
To jest plecak ratunkowy, ewakuacyjny.
I pan z nim chodzi codziennie, czy tylko dzisiaj?
Nie, przyszedłem do pana. Proszę bardzo. Zmontowaliśmy to dzisiaj po to, żeby pokazać, o co chodzi z plecakiem ewakuacyjnym. Mamy tak. Mamy po pierwsze kompas z gwizdkiem.
Armia jest zbiorem talentów. Tak na nią patrzymy i to, jak zutylizujemy te talenty i w jakich ilościach będziemy w stanie je zutylizować, zdefiniuje nasze zdolności do zwyciężania.
Postanowiliśmy przygotować nasze plecaki przetrwania, nie ze strachu.
Tylko z rozsądku.
Zaczynamy od ubrań. Nie trzeba wyskakiwać z kasy. My mamy swoje sprawdzone ciuchy z wakacji, z wycieczek w góry. Najlepiej, żeby były termiczne. Dwie pary ciepłych skarpetek i jeden polar. Czapka. Dlaczego?
No bo może być przecież zimno.
Proszę się przyznać, a wy za co idziecie na wojnę? Za solarium w pizzerii? Za 430 tysięcy złotych na rozszerzenie oferty piwa bezalkoholowego w Wejherowie? Za zajęcia sportowe w restauracji Kebab w Końskich? Za 500 000 złotych w Muzeum Ziemniaka w Warszawie? Za 508 tysięcy złotych na wprowadzenie do oferty nowego produktu o nazwie abonamenty dla kamperów w ośrodku pod Sosną? Za to, że pojawiła się mapa wydatków KPO na stronach rządowych, a następnie szybko zniknęła? Może za lobbystów zagranicznych koncernów wlewających się drzwiami i oknami do Ministerstwa Obrony Narodowej? Albo za kredyt hipoteczny na 30 lat oparty o zmienną stopę procentową, zabezpieczony nieruchomością oraz całym obecnym i przyszłym majątkiem często dwóch dorosłych osób. Za opodatkowanie pośrednie i bezpośrednie osoby pracującej na etacie w wysokości około 70%, a może za tabele alimentacyjne opublikowane na stronach Ministerstwa Sprawiedliwości, które następnie także szybko zniknęły. Za Zielony Ład, a może za miliardy wyprowadzane co roku z budżetu państwa bez żadnych konsekwencji? Cezary Graf, dzień dobry. Witam serdecznie członków Koalicji Chętnych oraz osoby zdywersyfikowane geograficznie i majątkowo. Trwa ostatnia doba sprzedaży w obecnej cenie 15 zamkniętych webinarów i grupy majątkowej Cezary Graf. 15 zamkniętych webinarów oraz grupa majątkowa Cezary Graf to najlepsze na rynku rozwiązania w dziedzinie dywersyfikacji geograficznej i majątkowej. Szczegóły, tematyka oraz korzyści są opisane na stronie internetowej www.cezarygraf.com. Zapraszam do zapoznania się z ofertą na stronie. Polski prezydent i polski minister spraw zagranicznych po raz kolejny w ciągu ostatnich tygodni udali się z wizytą do USA. Regularne ich kursowanie za ocean w ostatnim czasie to jest bardzo zły znak. Zamknięcie granicy z Białorusią to także zły znak. Rezultat pierwszej bitwy powietrznej koalicji chętnych walczącej przy pomocy F-16, F-35, Patriotów, AWACSów, samolotów cystern z dronami typu Gerber to zły znak. 19. pakiet sankcji Unii Europejskiej to zły znak dla Unii Europejskiej. USA wychodzą obecnie z w gruncie rzeczy prawidłowego założenia majątkowego, że skoro sankcje nie zniszczyły Rosji, to może przynajmniej zniszczą Unię Europejską. Lepszy rydz niż nic. Rozważcie do majątku dobre akcje chińskie i akcje amerykańskie u pozaunijnych brokerów. Polska staje się nieinwestowalna, pogarsza się polski bilans płatniczy oraz saldo rachunku kapitałowego. Rośnie zadłużenie, w tym oczywiście zadłużenie zagraniczne. Topnieje baza podatkowa, rosną wydatki, polski rynek nieruchomości zamiera. Gratulacje oczywiście dla osób, które potrafiły zrealizować zyski. Według Instytutu Badań Opinii Społecznej Pollster ponad połowa Polaków nie zamierza angażować się w obronę kraju. Jednocześnie niewiele więcej niż co czwarty ankietowany zadeklarował gotowość do wsparcia wojska w przypadku wybuchu wojny. Stawiam hipotezę, że zostaną zastosowane liczne techniki zmieniające, wpływające na tę niekorzystną proporcję, zachęcające do wsparcia wojska w razie wybuchu wojny. Według tego samego Instytutu Badań w razie wybuchu wojny 70% populacji zamierza zostać w kraju, a 30% zamierza wyjechać za granicę. Stawiam kolejną hipotezę, że pojawią się problemy natury technicznej przy podróżowaniu, szczególnie dla osób posiadających wyłącznie jeden paszport. Zełenski oferuje szkolenia polskich żołnierzy, szkolenia praktyczne, szkolenia w terenie. Radosław Sikorski mówi o tym, że warto rozważyć zestrzeliwanie rosyjskich obiektów nad Ukrainą, że może być to niezły interes. Jeden z wielu ekspertów specjalnej troski, Krzysztof Wojczal, twierdzi, że Rosja się nas boi. Krzysztof samodzielnie to wymyślił. Twierdzi, że musimy jak najszybciej zamknąć przestrzeń powietrzną nad zachodnią Ukrainą, bowiem jest to dla nas okazja, a w celu wejścia do tego świetnego interesu i skorzystania z tej okazji ekspert postuluje armię minimum 700 tysięcy osób. Zauważa on jednak, że do tego interesu nie chcą obecnie bezpośrednio wstąpić Stany Zjednoczone, ale twierdzi, że my możemy, że damy radę.
Że się opłaci. Nie widzi z tym problemu, wszak Rosja nas się boi. Poland first to fight. To hasło mocno promowane na Zachodzie w odniesieniu do Polski było w latach 30. ubiegłego wieku i ostatecznie zostało ono skutecznie wypromowane. Skończyło się utratą 6 z 34 milionów obywateli przy dzietności okołowojennej na poziomie 4, a nie na poziomie jednego dziecka na kobietę, tak jak obecnie. Skończyło się dramatami prywatnymi pozostałych 28 milionów obywateli, zniszczeniem stolicy oraz wielu innych polskich miast oraz narzuceniem Polsce socjalizmu realnego na 45 lat. Różne Krzysztofy Wojczały, Kremlinki, kapitanowie lisowscy tamtej epoki jeszcze we wrześniu 1939 roku twierdzili, że Polska jest mocarstwem. Okazało się to być nieprawdą. Największy kanał na YouTube, Kanał Zero, robi materiały z policjantką spod kołdry z Tarnobrzega i różne inne podobnie ambitne rzeczy. Ale niestety w ramówce Kanału Zero nie mieści się dyskusja na temat zasadności uczestnictwa Polski w tak zwanej koalicji chętnych. Ryzyka, korzyści, cele, tryb wstąpienia do owej koalicji, tryb przypominający prawo uchwalane przy pomocy paska w TVP Info, jak w C19. Na to nie ma miejsca w ramówce. Czy to jest przypadek? Jak Państwo sądzicie? Jak jest? Dywersyfikujcie się majątkowo. Spakujcie sobie konta ewakuacyjne w USA, Szwajcarii oraz w innych dogodnych jurysdykcjach pozaunijnych. Online, bez wychodzenia z domu. Polski Sejm Specjalnej Troski przyjął kilka dni temu uchwałę, w której sprzeciwia się naruszaniu polskiej przestrzeni powietrznej przez rosyjskie drony. Sprytnie. Gdybyśmy mieli cienką stal, to zarzucilibyśmy świat konserwami. Ale nie mamy mięsa. Ale mamy za to nasz obecny podstawowy produkt eksportowy. Nasz hit eksportowy, czyli Poland First to Fight. Ponad 99% społeczeństwa funkcjonuje na słodkim wyparciu wojny, bo tak jest łatwiej i przyjemniej. Na Białorusi zostały uwięzione polskie tiry. Decyzja o zamknięciu granicy z Białorusią została ogłoszona mniej niż 48 godzin przed jej wprowadzeniem. Grupa polskich podatników mieszka sobie obecnie w tirach na Białorusi. Jest to zgodne z obecnymi wartościami. Polscy skorumpowani politycy oraz polscy tak zwani analitycy oraz dziennikarze, równie skorumpowani, w ogóle nie biorą pod uwagę wariantu afgańskiego. W 2021 roku USA postanowiło opuścić Afganistan. Tak o, Dynamicznie, z tygodnia na tydzień. Tamtejsi skorumpowani klauni także nie brali pod uwagę takiego scenariusza. Okazało się to być jednak błędem życiowym i majątkowym. Część z nich próbowała dokonać ewakuacji w podwoziu oraz na kołach amerykańskich samolotów transportowych, lecz to się nie udało. Zmiana polityki USA jest obecnie jasno sygnalizowana i widoczna, ale część z nich także funkcjonuje na wyparciu, a część liczy na to, że zdąży się jeszcze trochę nachapać, a następnie uciec. Zwykli ludzie też działają na wyparciu, ale obecnie szybko idzie. Bębny wojny biją nad Wisłą. Słodkie wyparcie nie zadziała. Nikt za nikogo niczego nie zrobi. Nie spakuje plecaka ewakuacyjnego, tym bardziej konta. Niektóre osoby komentujące w internecie, prawdopodobnie będące przedstawicielami pokolenia TikTok, twierdzą, że na wojnie za pieniądze niczego się nie da kupić, więc nie ma sensu nic robić. Ciekawa teza. Pożyjemy, zobaczymy. Myślcie mądrze o swoich pieniądzach.
Rosjanie próbowali, jak rozumiem, wczoraj sparaliżować system odprawy na największych europejskich lotniskach. To Europa sparaliżuje lotnisko w Moskwie?
Ale my musimy mieć te umiejętności.
No ale właśnie się zastanawiam, jak demokratyczne państwo, zgadzam się, jak demokratyczne państwo może się bronić przed takim wrogiem jak Rosja?
My nie będziemy się zaczynali, my nie będziemy prowokowali. Ale ja u pana w programie między innymi oświadczam, że my mamy zdolności. Jeżeli Polska stałaby się celem ataku, który skutecznie by doprowadził do przesilenia infrastruktury krytycznej, która wpłynęłaby na każdego obywatela, to my musimy...
Ale proszę nam pomóc zrozumieć, co to znaczy przesilenie infrastruktury krytycznej, która ma wpływ.
Wyłączono by nam w Polsce prąd. W całej Polsce. To jest krytyczne przesilenie. Gdyby nam wyłączono, to jest dużo trudniejsze, ale wodę we wszystkich metropoliach.
To my jesteśmy w stanie odpowiedzieć tym samym.
Mamy zdolności, których nie uważa, które nie stanowią dzisiaj takiego potencjału, że ja będę tutaj w programie mówił, jak to wygląda, ale Polska ma umiejętności osobowe, czyli ludzi, ma zasoby, czyli sprzęt i ma wiedzę, jak to zrobić.